Ten odcinek będzie specjalny, bo będzie on poświęcony modom do G T A pięć a propos G T A cztery, tak? Więc zobaczcie, co mam tutaj. Jest to w tym momencie policja z G T A cztery, więc na razie sobie pojedziemy, zobaczcie, w ogóle inaczej się to jeździ. Jeżeli lubiliście G T A, tak jak w ogóle graliście w G T A, e, lub po prostu się odcinek wam spodoba, oczywiście łapka w górę, no i subskrypcja, jeżeli chcecie więcej modów do G T A. Mamy siedemdziesiąt ponad modeli dodanych przez tego moda. Nie poszedłem na łatwiznę, ponieważ dodałem do tego więcej modów, żeby to nie było takie samoczyste, że wiecie, tylko przedstawiam wam samochody i tak naprawdę tyle, koniec, koniec filmu. Możecie teraz zobaczyć, jak to fajnie wygląda i te samochody przede wszystkim możecie znaleźć sobie normalnie na ulicy jeżdżące, więc super, super sprawa. Eee, jak wiecie, bo też dużo osób nie wie o tym, dlaczego ja robiłem w ogóle filmiki siedmiu ośmiominutowe, tak sobie pojeździmy, troszeczkę pospawnuję tutaj tych samochodów. Tutaj mamy sławne Esperanto. Otóż ja robiłem zawsze te filmiki poniżej kapu, czyli poniżej tych dziesięciu minut, dlatego że one, jakby ktoś nie wiedział, polegają na tym, że możemy włożyć więcej, więcej reklam i naprawdę filmik trzy razy więcej zarabia. Dlatego moje filmy były tam po siedem minut, po sześć minut. Też się jak najbardziej skracałem, żeby po prostu były jak najciekawsze, ale dzisiaj już sobie polecimy z tym dziesięciominutowym filmem, niech wam będzie, ponieważ uznajecie, że mniej cięć, więcej filmu, no to niech będzie dzisiaj dłuższy film, zobaczymy, jak tam będziecie go oglądać, bo tam mam znacznik, kiedy sobie przewijacie, kiedy nie. Macie nawet samoloty dodane z G T A cztery, co jest po prostu prze... nieziemskie. <laughs> Masakra. Tutaj mamy nawet autobus z G T A cztery. To, co zobaczycie teraz, no, no cóż no. Niko w G T A pięć i to jest jeden z najsławniejszych modów, jakie widziałem od kiedy, bo w sumie moja seria z G T A zaczęła się wcześniej, wcześniej, ale G T A cztery to, była, to wtedy była gra, która nie chodziła mi na komputerze i od zawsze chciałem mieć komputer, który pozwalał mi na grę, właśnie tą grę, czyli w G T A cztery. No i od tego się zaczęła moja mania też a propos G T A, więc to najbardziej, bo te wcześniejsze, no to wiecie, no G T A trzy jakoś tak też fajnie, fajnie, ale no G T A cztery to było już naprawdę coś i te oceny jeszcze C D Action kiedyś czytałem, no i, no i tak oglądałem to, nie? Tak się, macie tak naprawdę zmodelowanego całego naszego bohatera i możemy po prostu nim grać, możemy nim przechodzić misję, strzelam, gram, działam, a z pierwszej osoby wygląda to tak, czekajcie, o, proszę bardzo, wszystko pięknie, więc a propos tego, co jest z G T A cztery, mamy też takie coś jak popychanie. Kto pamięta popychanie? Jak widzicie, mamy popychanie z G T A cztery. Jest to też zainstalowane jako mod, jest naprawdę fajnie zrobione. Nie, na przykład macie kogoś przy morzu, po prostu możecie go sobie popchnąć, no i on na przykład spadnie, tylko tutaj trzeba, <laughs> tutaj trzeba to dobrze zrobić, ponieważ nie jestem zbyt doświadczony, na przykład, nie wiem, ktoś, nie podoba wam się, że ktoś sobie robi selfie, przepraszam bardzo, wy, wy, wypadaj stąd, kurde, selfie sobie robisz, tak? To co lubi, ale to... Na przykład macie takiego mima, lubicie go pchnąć. Nie w to, co myślicie, tylko po prostu go pchnąć. No i możecie sobie proszę, proszę bardzo. Po, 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 popchnęliśmy go. I to fajnie współgra, ponieważ możemy tym bić, ale możemy też popychać, jak widzicie, w tym <laughs> momencie i naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. To jest tylko jeden przycisk i jedna bardzo, bardzo mała, ale bardzo, bardzo fajna sprawa. Więc cóż, więc to jest Niko na najbardziej odległym dystansie. Tak on się prezentuje. No wszystko po prostu jest mega animowane, mega zrobione, a mi się jak najbardziej to podoba. Kolejna sprawa to jest bycie pijanym. Oczywiście jak w G T A cztery, tylko to jest ta sprawa, że możemy być na zawołanie pijanym. Pijanym, jak to działa? Po prostu klikamy J. No i w tym momencie zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Proszę bardzo.
Jesteśmy pijani. I to jest idealnie odwzorowane jak w G T A, G T A cztery, tylko przepraszam bardzo. Panie policjancie, ja tutaj jestem pijany, ja rozumiem, że do pijaka to sobie lubicie strzelać, ale jesteśmy teraz jak dzik, który wyszedł z morza. No i trochę tak, wiecie, teleportowaliśmy się z G T A cztery do G T A pięć, dlatego Niko jest taki troszeczkę poturbowany, nie wiem, co się dzieje, ale kamera naprawdę fajnie wygląda. A z pierwszej osoby? No jak to z pierwszej osoby, wszystko rozmazane i nie wiadomo, co się dzieje, tak? Machamy głową, jak to było w G T A. O, ej, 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 oczywiście na modach, to jest stary, do przodu, powoli, do przodu, dobrze, dobrze, powolutku, powolutku. Ja chcę tylko, żebyś gdzieś usiadł i nie, nie spadał. Napiszcie mi w komentarzu, czy byście chcieli zobaczyć jakąś mapę przychodzoną po pijaku. Zobaczymy, jaki będzie was odzew, czy byście chcieli właśnie coś takiego zobaczyć po pijaku, jak przychodzę jakąś mapę. Myślę, że to by było fajne połączenie. Nie jest to jakoś super, super rozbudowane. Wejdźmy do jakiegoś, jak widzicie, gdy są ludzie, to naprawdę, no, widać, że jesteśmy pijani i bardzo trudno się poruszać. Na serio. No. Nie wiem, jak autor to zrobił, ale to jest, myślę, że o wiele lepsze chodzenie po pijaku niż jak to jest G T A pięć. Jakbyśmy chcieli skakać, no to skakanie nie wygląda zbyt ciekawie i niezbyt się mu to udaje. A jak chcecie biec, to tak biegniemy, że po prostu próbujemy biec, no i nie biegniemy. A kierowanie samochodem, no to wiadomo, kierowanie samochodem z G T A cztery. O, o kurde, muszę przyznać, że naprawdę wygląda to na jakiś film akcji, nie? Czy coś. Że jedziemy i tutaj mamy, kurde, jak się tam kamera <laughs> trzęsie, jak wylecieliśmy. Spróbujemy na motorze teraz pojechać. Myślę, że no jakby był pijany, no to może le-, le-, lepiej nie siadajcie za kółkiem i to na pewno nie siadajcie za kółkiem, jesteście pijani, bo już nie chodzi nawet o was, tylko chodzi o, o ludzi wokół. Jak to się jeździ. Teraz wam pokażę jeszcze najciekawsze pojazdy z G T A cztery, które doszły do G T A pięć w tym momencie. Zobaczcie, co my tu mamy. To jest wiadomo, co to jest. I patrzcie na to. Gdy celujemy, nawet oni wiedzą, że my do nich strzelamy, a to jest po prostu jazda naszym pięknym tutaj samochodem. <laughs> Znaczy czołgo samochodem. Cudowna sprawa. Nie wiem, jaki tu był kaliber, ale musiał być duży. Oj, bardzo duży musiał tu być kaliber i to jest, myślę, że lepsza zabawa niż z G T A pięć ponownie, więc jakby skombinowali takie rzeczy właśnie, że zrobiliby takie combo, wiecie, do G T A pięć, e, rzeczy z G T A, z G T A cztery, to myślę, myślę, żeby była naprawdę fajna sprawa, bo no dobra, to jest troszeczkę O P, no musicie przyznać, że to jest bardzo O P. Tak naprawdę nic mi nie robią w tym momencie, mogę sobie jeździć, mogę sobie strzelać i nawet pierwsza osoba wygląda tutaj genialnie, ponieważ jest to wszystko zapracowane, jak kręcimy tym właśnie tą lufą, to ta pierwsza osoba tak ładnie tutaj leci. No a my jesteśmy praktycznie nieśmiertelni, no nie będziemy się tutaj rozchodzić o policyjny samochód, tak? Więc wyłączmy sobie nasz wanted level, no i spróbujmy sobie tutaj zespawnować na przykład Turismo, które praktycznie każdy kojarzy. Znaczy wszyscy, którzy grają w G T A cztery. Mm, kontynuując, o klasyczny wariant. Okej, okej. Zawsze mnie właśnie fascynowały takie klasyczne samochody. Zespawnuję wam trochę tutaj, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda. Spawnowałem wam trochę samochodów, żebyście zobaczyli, jakie one są, jakie są dodane.
mm, które tutaj fajnie współgramy. No jest ponad siedemdziesiąt samochodów, co jest dla modera wielkie gratulacje, że chciało mu się to wszystko robić, ponieważ to jest tyle zabawy z tym. Co nie zmienia faktu, że jeden z samochodów, który najbardziej mi przypadł do gustu, powinien on być bodajże gdzieś tutaj macie gamę przeróżnych motorów, a i przede wszystkim macie różne sterowanie tymi samochodami, więc to jest <laughs> jeszcze, jeszcze ciekawsze. I zobaczcie, że na piasku robi... Nie, na piasku robi dobrze, dobrze robi na piasku. Jak to zabrzmiało, dobrze robi na piasku. Który z tych samochodów byście wybrali? Mm, czy on nie jest piękny? O, jaki on jest piękny, najbardziej poszukany przeze mnie, a, a dzisiaj się pobawimy tym oto już i pięknym panem, który jest tak klasyczny, że jest chyba najbardziej klasyczny. No i jak widzicie tutaj niektóre samochody jeżdżą po ulicy, niektóre tutaj, które sobie tutaj parkują, więc nie ma z tym żadnego problemu. Możemy sobie pojechać na bogatą dzielnicę, proszę bardzo. Tutaj sobie pojedziemy. Słuchajcie się po prostu w ten silnik, to, to, to jest cudowne. Ile to moder musiał robić? Mm, piękna sprawa, a w środku wszystko jest idealnie odwzorowane. Może nie idealnie, ale jest bardzo fajnie odwzorowane. Jakbyście się jeszcze pytali, tak, da się w garażu je wszystkie pozamieniać, więc niestety dogrywam to trochę później, ponieważ kamera mi padła i zauważyłem, że jednak końcówkę fajnie było nagrać z kamerą, bo no, zawsze lubicie popatrzeć się i pośmiać z mojej twarzy, tak? Dlatego Ferrari, zaraz zobaczycie, jak on będzie wyglądał, jak fajnie go zmodernizujemy. To będzie na sam koniec odcinka, tak żeby wam tą końcówkę samą, samą sobie wypełnić dzięki kamerą, znaczy telefon z kamerą, bo niestety nagrywam telefonem, bo nie stać mnie na kamerę. Ulepszymy sobie wszystko na maksa i zobaczymy, jak ten pan będzie się tutaj sprawował właśnie w nowszym G T A. Tutaj zostawimy sobie normalne światła, niech będą reflektory, ksenony, oczywiście zestawy neonowe niech będą, zostawimy trochę białego. E, tablica niech będzie oczywiście czarna, lakierowanie, no i weźmy sobie taki kolor, bo najładniej mi wygląda. Będzie to metaliczny, tutaj możemy jeszcze sobie troszeczkę to pod, jakoś podkręcić, ale nie wiem, czy jest sens. Taką winną czerwień niech to popada, może taką bardziej czerwoną. Niech będzie taka cukierkowa czerwień, powiedzmy. No i teraz sobie dokończymy to jakąś skrzynią biegów, oczywiście wszystko na maksa ulepszamy i zaraz zobaczymy, jak ten samochód, jeden chyba z szybszych w G T A cztery, będzie brzmiał. W tym momencie mamy skończony nasz piękny samochód, ale on, ale on wygląda, ja nie mogę, zobaczcie. O kurde. Jednak modele są poprawione w G T A pięć, to musicie przyznać. Zobaczymy, jak wszystko nam się prezentuje. Mam nadzieję, że jakoś to będzie wyglądało, jeździło przede wszystkim. O kurde, o kurde. Miazga totalna, więc zobaczmy w środku. W środku naprawdę fajnie, mam oczywiście dwa miejsca. Dopalmy go trochę. Ładnie, co? Ładnie ciągnie. O kurde, jak on jedzie szybko. Widzieliście to przyspieszenie? Klasyczny sportowy samochód. I dopalmy trochę mu teraz. No ładnie przyspiesza, no ładnie. Ciężko się nim prowadzi, bo pamiętacie, że są właśnie odwzorowane inaczej, e, modele jazdy w tych samochodach.
Wjedźmy sobie tutaj teraz na autostradę i zobaczymy, jak to ładnie ciągnie. Polecimy teraz na maksa. Jeszcze jeden bieg skoczy, nie skoczy? Skoczył jeszcze jeden bieg, ładnie. I to jest chyba max, tak, to jest max. Zobaczmy z pierwszej osoby, o kurde. No, na liczniku nawet, nawet ładnie, o kurde, ciężko się tu jedzie na tej autostradzie, ale muszę przyznać, że ciągnie. Jest jeden z szybszych samochodów, ale wątpię, że, że pokonuje Bugatti. Nie będzie wam to robił porównania, ale z tego co czuję, szybkie, jest podobne do Zentorno.
Jest
To mogę wam przyznać, że jest naprawdę podobne do Zentorno, ale troszeczkę ciężej się je prowadzi. To muszę przyznać, że nie aż tak łatwo. Zapomniałem wam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, jeździ on po wodzie, więc naprawdę jest to mocarny samochód jak na swoje, na swoje lata. O Jezu, jak mi przykro, jak to robię. Zobaczmy, niszczy się porządnie, więc muszę przyznać, że, że to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Mam nadzieję, że te mody cztery wam się podobały. Ja lecę, spadam na siłownię. Nie można być miękki, trzeba być twardym. No i to co zawsze. Łapka w górę, subskrypcja, no i komentarz. Ja muszę się dać suba za te fajne mody, bo naprawdę były dobre. Tak mi się przynajmniej wydaje. To jest moja opinia, tak? Wy też możecie wyrazić swoją w komentarzu. Na razie.